Siema widzowie. Dzisiaj pokażę wam samolot z drugiej wojny w formie ptaka. Leci on? Nie wiem, gdzie on jest, widzowie. No kurczę.
Z Dominiką, że jak coś, to byśmy podjechali, jak wszystko będzie w porządku, że dzieci zdrowe, to byśmy podjechali.
Ciekawe, gdzie on jest. Dobra, widzowie. Hmm. Leci! Kurczę. Widzicie? W ogóle. No nie. Mam nadzieję, że zobaczycie, yy, jaki macie sokoli wzrok. O, leci tam. Nine! Leci. Gdzie? Gdzie on? Tam. Tam.
A ty już kręcisz na YouTube'a?
Co?
To na YouTube'a jest?
Hmm. Gdzie są to?
A co na YouTube'a kręci, jak, jak wujek siedzi na tym też?
Jest, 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 jest. Jest, jest, jest.
Ale tam złapałeś mnie?
Nine.
A co złapałeś?
Taki.
Kajtuś!
O, lecą, lecą.
Ole, ty Asia, chodź tu.
Chyba są. Są, są, są. Le
To znów na YouTube'a.
Może będziesz uwieczniona.
lecą.
Kajte!
A, mam nadzieję, że...
Oj.
Leci, leci, leci.
No.
No nie.
Kajtek, co ty, Olek, co ty krę- Karol, co ty kręcisz?
Ptaki.
Co się dzieje?
Dobra, widzowie. Ja się z wami żegnam.
Dobra, Olcia, idziemy do domu.
Zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek.
Tak, bo już późno się robi.
A napiszcie też w komentarzach. Mały gugus, czyli gołąb, przypnę wam serduszko. Nara.